Dzień dobry, witam Was na kolejnym branżowym i subiektywnym podsumowaniu tygodnia. Pozwolicie, że będę zaglądać do mojego papierowego promptera. Pierwsza z wiadomości. Jak podaje Super Express, a za nim też kilka innych portali, Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego nakazał wstrzymanie działalności hotelarskiej w dawnym hotelu Marriott. Dzisiaj to Presidential w Alejach Jerozolimskich. W ofercie hotelu znajduje się także otwarto niedawno klub Omnia Fitness and Spa. Decyzja związana jest podobno z brakiem spełnienia wymogów przeciwpożarowych przez hotel. 12 lutego do akcji włączyło się także MSWiA. Według doniesień dziennika ministerstwo ma zarządzić nie tylko kontrolę bezpieczeństwa w hotelu, ale i zbadać podejmowane w tej sprawie decyzje. Co w tej sytuacji z klubem? Nie wiemy. Niestety nie otrzymaliśmy komentarza od właściciela klubu. A więc ciąg dalszy serialu nastąpi. A teraz z Warszawy przenosimy się do Trójmiasta. Karolina Libelt, właścicielka Karolina Libelt Pilates Studio, założycielka Bałtyckiej Akademii Pilates, szkoleniowiec Peak Pilates Polska, ogłosiła otwarcie kolejnej lokalizacji swojego studia. Po Sopocie i franczyzowym Libelt Pilates Wrocław otwiera kolejne studio w Gdańsku. Życzymy sukcesów, jak zwykle, i trzymamy kciuki, Karolina. Nie wiem, czy zerkaliście do internetu na ceny biletów do Düsseldorfu, ale zdecydowanie rosną. To znak, że targi FIBO w Kolonii zbliżają się wielkimi krokami. Jeśli więc wybieracie się na tegoroczne targi FIBO, to warto już teraz zatroszczyć się o transport. Jeśli będziecie jechać samochodem, to może i lepiej, bo łatwiej będzie o tańsze noclegi w trochę większej odległości od targów. Wiadomość właściwie z ostatniej chwili. Do gry, to znaczy do branży fitness, po 5 latach przerwy powraca Mateusz Klimek. Mateusz Klimek został nowym dyrektorem marki Gym 80 Polska, który rozpoczyna tym samym nowy rozdział na naszym rynku. Życzymy sukcesów. A na koniec polecam ciekawą rozmowę z Igorem Klają, prezesem i założycielem OTCF, właścicielem m.in. marki 4F. Zachłysnęliśmy się lifestylem, mówi Klaja. Nie oni jedni. Jak się okazało, Nike też zboczył nieco ze swojej sportowej ścieżki i wraz z nowym szefem wraca do sportu. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Krioterapia w świeżym śniegu. Super. Pozdrawiam Was serdecznie.